Zombiak nie gryzie w rękę.
A, bo coś tak... Lol.
Co?
No ta beczka z tym.
Co z beczką? Przecież beczka już nie jest aktywna, co ty gadasz?
No jest nieaktywna, ale dalej pływa, chyba powinna się zanurzyć. Czekaj, ja ją zaraz wysadzę.
No nie. O ile się będzie dało.
No.
Holy shit, zaraz mnie tu zombiaki zeżreją.
Jest, jara się. Aha.
Viola, atakujcie, nie mnie.
Drażni mnie ten obraz.
No właśnie widzę, że Viole, kurna, coś kiepsko atakują.
Nie da się rozwalić, lol! O co w tym chodzi? A wyszedłeś tak daleko? Biegnij tu, gdzie ja na przykład jestem.
No jestem daleko. Gdzie jest Viola? Viola poleciała do tego punktu tam. No, biegnij, Violko, biegnij.
Ładuj! O, gawariś z paruski! O, jest! Ochraniaj, szybko, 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 biegnij!
O, jest! Ja jestem koło niej.
O, i będzie przeze mnie misja niewykonana. Kurde.
<laughs> Chodź dalej, chodź dalej, będzie dobrze. <laughs> Boże.
Gdzie jesteśmy?
O, chociaż tyle.
To fuck? <laughs> Dupą... Ła.
Sorry, to byłem ja.
Dupą jeździłeś po tym. Po... Tak.
Nie wiem, na razie to strzelam do wszystkiego, co się rusza. Czy ty musisz używać tej gównianej, podpalającej broni?
No lepsza jest.
Nie, bo ja też się jaram.
Dobra, przepraszam, już tutaj zmieniam.
Dobra, gdzie my się mamy dostać? 200 metrów, ja cię po prostu zajebię.
Udaj się do lizanka.
Ej, tu jest kontener, ten zbiorniczek.
Mhm.
Nie możemy go od razu wrzucić do wody?
Chyba nie, i lepiej tego nie robić.
Mówisz, że się może zjebać?
Mhm.
Pojebane. Czemu to wybuchło?
Special effect.
Special boom boom.
Wiola, ty tempa, suko, przez ciebie przegramy tutaj, tralalala. Przez Murzyn?
Biegnie, biegnie. To nie ja, ja nie strzelam, ja mam zwykły. Pistolety teraz widzisz.
To teraz chodź blisko, bo ta tempa suka jak zaraz zatrybi. Udaj się do lizanka. Tutaj, tak? To jest lizanko? What the fuck? Co za debil wymyśla te nazwy po prostu.
Dobra, otwieram drzwi, chodź tu blisko mnie i otwieram drzwi.
Może ja otworzę.
No patrz, jest otwórz drzwi. Dobra, otwieram.
No.
Dzięki.
Super.
<laughs> Mi się zdaje, że te zombiaki niektóre podpalają.
What the fuck, jaki sposób. Gdzie ta tempa suka? Kurna, zombie je tam atakuje? Tak, zombiaki ją atakują. O, tu tempa głupia. Co, tędy chcesz wejść? Może być?
Wow, nie posrało was.
Viola, gdzie ty jesteś? Hej, hej! Cioteczka przy...
Dobry.
Dobry ry. Gdzie jest Viola?
No po boku tam stoi, nie ogarniam jej. Nie, wbiła tu, do środka, what the fuck.
A, co za tempa suka. Chodźżeż tu. Viola. No, Viola. Ja pierdolę. Jeszcze zombie.
Co będziemy wtedy?
Ochraniaj mnie. Ja się zaraz nią zajmę.
O shit.
Gdzieś poszła w ten róg. Chodźżeż tu.
Tylko jej nie zabij.
Wiem. Nie, spróbujmy jeszcze raz odejść.
No.
Bo wtedy podziałało. Ja wtedy z nią tutaj wróciłem, bo sama tu przybiegła.
No, dobra, biegnie za nami, no.
No, tak?
No już jest tutaj, stoi i patrzy się na ciebie.
Dobrze. To teraz wracamy. No, chodź, Wiolka, chodź. Patrz, jak ten pasubka sobie łazi. Ej! Wiola!
Cip, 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 cip. Dobra, biegnie.
No.
No i stoi.
No gdzie ona głupia?
Nie, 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 nie rozumiem.
The fuck, po prostu. Poszła? Poszła.
No, wbiła tu. O, jest, dobra.
O, wreszcie. Co za tempa.
What the fuck? Duży!
Dobra, ja się nim zajmę.
Już nie mogę. <laughs>
No nie ma go, bo ja z tym pistoletem go szybko ściągam.
O, no ja też tam pistolet mam.
Dobra, ja ochraniam tą stronę, to ochraniaj drugą.
Mhm. Ty lewą czy prawą w końcu?
No to ja lewą.
No to...
No po przeciwnych stronach chyba widzisz, nie?
Grubas poleciał.
O, sorry, sorry.
<laughs> Cały czas dostaję od ciebie.
Fajnie, że wylazłeś na sam środek, kurna. Osłaniaj jedną stronę, a nie wszystkie naraz. Holy shit.
Mam. Idź do Wioli. No, jestem przy niej. Zanurz pojemnik, dobra, dawaj.
Ja też. O, wreszcie. Widzę, że gra lubi się bugować na różnych pierdołach. O, Jesus Christ, ile zombiaków. Poszli mi stąd, won. Won! Szuki. Ta, jeszcze rzuć tym mołotowem bardziej. Pewnie. Murzyn.
<laughs> To przypadek.
Przez przypadek to się dzieci robi. Patrz, jaka tempa suka. A dobrze, biegaj sobie tam z nimi. What the fuck?
<laughs>
What the <laughs> Przeskoczyłem przez zombiaka. Dobra, ja cię tu będę osłaniał.
No, chroń. O!
A ty działaj po prostu. Amunicja mi się skończyła.
No to chodź tu, tu mnie osłaniaj, bo tu mnie biją.
Byle tylko nie zniszczyć tego pojemnika.
Nie wiem, gdzie to wyrzucić, ale chyba tam.
Przed nami, na wprost. Brawo.
<laughs>
Zabijesz zombiaki jakieś po drodze?
No.
To dobrze. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo, bardzo, bardzo ładnie.
Fuck, odbiło się.
Może, gdzie ty?
No bo to się odbiło i tak za opóźnieniem to robi.
Dobrze. Muszę schłodzić broń. Dobrze, to shotgun.
O.
Nie! <clears throat> O, Jesus. Zaraz wiem, co zrobię.
No patrz! Ale gówno.
Tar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 a.
Nie wiem, czy to robią lagi.
Jeb.
O, dobra.
Ja się zakręciłem. Piękny piruet.
Leć, leć, leć!
Gdzie głupi zombie? Wsiądź do ciężarówki.
Siadamy do ciężarówki.
Dalej, kurwa, nie mogła być ta ciężarówka? Nara.
Zombiaka normalnie tak ścisnąłem. O.
Gorzej, bo mi się ammunition skończyło do wszystkiego.
No mi do pistoletu się kończy właśnie.
Ja wystrzelałem prawie wszystko. Gdzie, kurwa, głupi zombie? Może tylko nie za szybko wsiadł do tej ciężarówki.
No czemu?
Bo jeszcze ja tam muszę dobiec.
No to biegnij szybko. O, fuck!
Biedny gneł. Rzeczywiście zombiaki podpalają.
No szlak by to... Fuck, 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 murzyn.
No biegnij szybko, szybko, bo oni...
Nie mogę, bo jaram się cały czas.
Ała, ty żadziolu.
Rzadziolu? Robi kubkę na rzadko.
<laughs>
Ja mam wiolę ze sobą, a ty nie masz.
Ja mam tu już ciężarówkę.
Nie!
No pośpiesz się, bo zombiaki się tylko spawnują.
Ale nie mogę szybciej biec, bo nie mam sprintu. Kupię. Wiola, chodź. Jeszcze na tą sukę będziemy musieli czekać.
No fuck. No mister, zostało mi tylko 14 naboi. Aha, okej.
Zmień broń.
Ja wchodziaju.
No ja też.
Dobra, ty będziesz kierowała.
Pięknie. I uciekaj ciężarówką lub zanurz. Co robimy? Nie wiem, czy chcę mieć zombiaki w mieście.
A co, masz jakieś zadanie? Coś do wyboru, że co zrobisz jak...
No, albo uciekamy z ciężarówką i chyba będziemy mieć zombie, albo po prostu zanurzymy i pozbędziemy się zombiaków.
A mi się zdaje, że jak uciekniemy, to będziemy mieli jako zombiaki, jako zioma.
Tak? O! To bierzemy zombiaki dla nas?
No.
Chcesz? Chcesz zombiaczka?
Nie wiem właśnie.
Chcesz papi zombiczka?
<laughs> Nie wiem, co będzie dobre właśnie.
To bierzemy zombie. Chyba wszyscy zawsze brali, że zombiaków się pozbywają. To ja chcę mieć zombiaka własnego.
No.
What the fuck? Ciężarówka nagle mi się zatrzymała. Ile tu jest zombiaków? Tu, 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 tu. Oh my god, <laughs> jak to auto nie skręca.
Trzy pieniążków nie zostałem.
Okej.
O, <laughs> Mission Pilot.
Już myślałem, że muszę przeskoczyć, bo auto zaczęło mi się cofać.
<laughs> Ha, ha, ha!
Czemu ich nie atakują? <clears throat>
There have been some complications, Senator. You want results? Then authorize the use of the Daedalus.
Co ty trafia?
Zombies and Monica Hughes?
Shit.
Tam, tam. O, fuck!
17 600. Wow.
32 szacun.
40.
33. Ja pierd...
40.
<laughs> Zombie wsparcie zombie. Mówiłem?
Oh fuck yes.
<laughs> Ja
Nie, ja w tym nie chodzę. Skasowanie kosy. Policja.
Oh my god. <laughs> Gdzie jest jakiś sklep z ciuchami?
Nie.
<laughs> Ja sobie będę z tym dyndał już do końca misji.
A będę się śmiał, i to będzie zbierało życia. Znaczy tego, adrenaliny.
Albo nie, to drobne ugryzienie. Mózg. Dobra, nie zabijaj nikogo. Ty, tu jest jakiś hajs.
Pieniążki zaraz teraz dostałem właśnie. 65 tysięcy.
Właśnie tu hajs leży gdzieś. Tu gdzieś jest hajs.
Czekaj, sprint sobie wydłużenie wezmę 4, o.
Dostępne. No patrz, ile ja teraz mogę biegać, kurna, na sprincie.
O. Sprint duszy 100%.
Gdzie jest ten hajs? Nie mówcie, że jest u góry. Jak ja się tam niby mam dostać?
No jest u góry. <laughs>
Szlak.
You should lock your doors.
What? Ukradł. Czekaj, chodź tu. Stój. Suko.
A ty wiesz, że da się driftować w tej grze fajnie? Patrz, czekaj, ci zaraz pokażę.
Dobrze. Kasa. Ja mam 116 tysięcy. Ulepszenia. Zdolności gangu. Tego nie chcę. Ziom. Pionowzlot. What? Jest dostępny w menu telefon do twojej Chcę.
No to jest ten. Chcę łe.
Chcę. Będę mógł sobie dostarczyć samolot, kiedy chcę.
Czekaj, robimy nowe zadanie.
Skasowanie to nie.
Bo ja już nie mam pieniążków i nie mogę niestety. Łomot w trójce.
Nie teraz. Robię coś.
No!
Zdolności. Sprint wydłużenie 5.
Tu masz 5 już, fuck.
No bo ja pracowałem sobie na to.
Ty.
I mam nieograniczony sprint przez to. Fuck it. <laughs> Kosa policja. Dwie ręce, pistolety maszynowe. Biorę, bo akurat wydam całą kasę, którą miałem. Dobrze. Ta misja? Angel, łomot?
Czekaj, na razie czekaj, ja chcę iść sobie kupić na razie amunicję.
Gdzieś ty mnie zostawił? What the fuck?
Padłem tam. <laughs> Przez przypadek padłem.
Przez przypadek. What the fuck, Murzyn. Zostawiłeś mnie w jakiejś dziurze.
Czekaj, mapa.
Myślę, że było fajnie. Dobrze. Nie, to nie, nie, to nie.
A, spoko, ja myślałem, że tu jest gdzieś klas ten z bronią, a tu jest dopiero. Dobra, give me some car.
Ja właśnie sobie wziąłem. Ja też potrzebuję amunicję.
Zombies devouring our neighbors' brains and Stag seemingly powerless to stop them.
Ej. Co oni tak dziwnie biegają po tej ulicy? What the fuck?
In a desperate plight.
No bo boją się ciebie, brzydki jesteś, śmierdzisz zombiakiem.
Mayor Burt Reynolds decided that desperate times call for desperate measures and enlisted the help.
Zdziwiony.
Nie chcę tych zaś gadają, że zombie coś tam, coś tam.
No właśnie słyszę. Czy my mamy ten budynek? Mamy, to już kupowaliśmy.
I don't care.
Mapa.
Albo mi się wydaje, albo po prostu teraz zombiaki sobie biegają po mieście.
Nie.
Tum, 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 tum.
Albo?
O, laleczki tu są.
Ale to auto jest zajebiste, ja pierniczę. Więcej tym autem musimy jeździć moim. To jest auto wymaksowane ile się tylko dało. Jep. Jep. Jest prawie, że niezniszczalne.
A ja tu mam laleczki, a ty nie.
Co masz? Lalki dmuchane?
Laleczki. Mhm.
Po co ci dmuchane lalki? Ręka już nie starsza?
No. <laughs>
<laughs> Okej. Tu są bronie.
No i strzelają do mnie przez siebie.
A to nie moja wina. To tylko twoja... Mogliśmy się tych zombiaków jednak pozbyć.
Dużo samołudy.
Ech, niepotrzebnie te zombiaki braliśmy, naprawdę.
Ale nie, to nie zombiaki przez nas, tylko... To nie są tutaj zombiaki, tylko nie wiem, o co chodzi. Dobra.
Kup ulepsz broń. Mogę jakąś broń ulepszyć? To mogę ulepszyć na przykład?
Kup amunicję.
Poziom czwarty za 18 tysięcy. Lol. Pociski zapalające. A to sobie mogę ulepszyć? Też za 18 tysięcy. A to sobie mogę ulepszyć? Nie da się, poziom pierwszy. Tak chcę wyjść ze sklepu.
Dobra, już chyba ulepszy, a czyli no, kupiłem sobie, no bo i tak dalej.
Jak ci kolesie się tu w ogóle skradają, what the fuck? Lol.
<laughs> Jedź.
Okej.
<laughs> Tylko wsiadłem. <laughs>
Zajebiście.
Wsiadaj, bo ja siedzę jako pasażer cały czas. O.
Jedź. Jedź, wybierz misję.
Aha, dobra. Zadanie robię, no.
Nie wysiądź z auta.
Wstecz, misja, łomot.
Tak.
Do tyłu.
Okej.
O! <laughs>
Para.
You? Don't get it twisted, buddy. I'm taking on Kilbane.
O, laga miałem.
No. Jedź.
Then be happy when you see him fall down and murder brawl.
Mrrr.
Widzisz, jak pięknie jeżdżę?
So you want Are you even ready for a fight like that?
Widzisz? Jak on dyszy do tej słuchawki. Dokładnie.
Ciśnij kupę może.
Well, good luck, I guess.
Niechcący. O, Nitro, Nitro boy. Ciśniesz to autko. Mogłem trochę podgłośnić grę, słabo efekty u mnie słychać. A może nawet lepiej.
No.
Opuszczasz strefę zamkniętą. A, to tylko tam się działy takie rzeczy. Czy się nie mamy co spinać z dupką? Będzie dobrze.
K12 97.6, you're talking to T-Roy.
What?
Jak będę renderował, muszę sobie zatrzymać na tamtym momencie, co ja tam widziałem. What the fuck?
A co tam było?
Nie wiem, na moście stało coś takiego dziwnego, takiego jakby koleś zbugowany tak dziwnie, ale <laughs> nie wiem, co to było.
Okej. Dobra, widzisz, nawet nie musieliśmy z auta wysiadać.
Okay, so why are we here?
Losing his mask is the ultimate shame a luchador can feel. I can't steal it back. I need to earn it.
All right, how do we do that?
We hurt a lot of people.
Okej, będziemy ruchać na lewo i prawo.
So what's the plan here? We tear this place apart until someone who knows where my mask is.
O. Chyba wiem, o co chodzi, zniszczyć automaty.
What happened to Ernie? This
Tak?
Tak.
Whatever you say, boss.
Okej.
Think they learn.
Może być bazuką?
Nie musisz nawet bazuką, wystarczy tym, co masz takiego. To gówienko takie strzelające.
Które?
No to elektryczne takie, co nie tracisz amunicji.
Aha.
Ile pieniążków, lol. A ci luchadores są mocni. Oj. Oni strzelają do mnie. R. No R!
Dobra, strzelam po prostu jak wejdzie. Statu nie można zniszczyć, szkoda.
There! That's the casino man. Let's have a little chat then.
A, mamy z nim pogadać. Przesłuchaj knypka.
Ja tam strzelaję cały czas.
Casino. Where is Killbane keeping my mask?
Ej, pilnuj mnie, bo tu ludzie do mnie strzelają.
Auć, auć, auć.
It's gotta be in the vault, behind the telecages. Your skills improving.
Okej.
Knew we kept your mask. Why didn't you look for it earlier?
Okay.
I didn't think I was worth it.
Znajdź skarbiec.
What changed?
Gdzie gnoje mi tu napieprzocie? Wykończę was jeden po drugim.
Aha, już mi się skończyło, o nie! A tu strzelają jeszcze. Co?
Skończona amunicja ci się skończyła?
Nie. <laughs> To mi się skończyło, te naboje z granatnika takiego.
What the fuck? Tu się coś świeci.
Oj.
Skarbiec znalazłem.
No też.
A w skarbcu nic nie ma.
Here it is. And it's the real thing?
This isn't a knockoff, right?
I know every curve, every color, every mark on this mask. Then put that thing on and let's go.
Put it on and let's get out of here.
Fuck.
Okej.
Is reborn!
No.
Okej, on ma coś z dupą.
Help me get our asses out of here. Not yet. It's time to send Killbane a
Holy shit. Widzisz ile...
<laughs> Celów?
message.
Posągi zniszczone.
Fine.
No, mam rozpierdolić wszystko. Okej, mi pasuje. Niż posągi, la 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 la. Ja sobie strzelam do wszystkiego, trololololololololo.
Te grubasy z Luchadores są mocni.
Nie wiem, jak się ich popieści elektrycznością, to nie są tacy mocni, jak się wydaje.
Tu je posąg jeden.
Ja to rozpierdalam wszystko jak leci. Wszyściutko. Ja muszę rozdupczyć wszystko, ile się tylko dało.
Ja u góry rozwalam rzeczy, ty rozwalaj na dole.
Nie.
Tak.
Nie. Ja też chcę u góry. <gasps> Ile tu jest jeszcze nowych rzeczy? Trzeba to wszystko porozdupiać.
<laughs>
Szkoda, że nie można wszystkiego powysadzać tak naprawdę, tak hardkorowo.
Dobra, tu rozwalone.
Dobra, to idę na dół niszczyć posągi.
No ja już też idę.
Gdzie wydupiać mi stąd wszyscy ludzie? Co tu robisz? Co tu robisz? Gdzie gnoju? Gdzie, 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 gdzie?
O fuck. O, duży!
Gdzie? Gdzie masz dużego? Chcę ułożyć, chcę ułożyć, chcę ułożyć.
No koło mnie.
Chodź tu.
Biegnie do mnie.
O, spacja. Ale dostałem w pierdol. Masz chuju. A, ty tym napierdalasz, murzyn.
To cię kocha, kotku. Nie ja, tutaj ten kolej. O fuck, to jest duży z minigunem. Auć, auć.
Jeb, nie trafiłem w niego. Masz gnoju. Nie, biorę pistolety, bo to nie ma sensu.
Ja go napierdzielam na razie z tego.
Pistolety są skuteczniejsze.
Au.
Gdzie poszedł stąd?
Aha, bo ja to mam granatnik. Taki normalny.
Gdzie mnie gnoju tutaj ruchasz? O, podniosłem jakąś broń.
O, shit! Shit!
Okej. Jeb, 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 jeb.
Aha, ja wiem, co ja mogę podnieść, ja zapomniałem.
Okej. Ej, jeden koleś się tu zakręcił.
Brrr, drrr, <laughs> działo.
Tararararara. Jest, zdychaj chuju.
Patrz, co mam. A, już nie widzisz.
O, dobrze, koniec, skończyło się to popieprzone. Wiesz, że ja sobie jeszcze oglądam w międzyczasie stream z Don't Starve'a?
Aha.
<laughs> Och, to dostaliśmy. <clears throat>
Chata kasyno, forteca trójka.
Koleś dobry jest, dobry jest. Zacząłem go oglądać, miał 70 dzień.
O!
Masz jakieś kompleksy?
Dam, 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 dam.
<laughs> Poszczelaj sobie tam, o. Policja tam jest. Nie, może nie strzelaj.
5 ulepszeń mam dostępnych w fortecach.
Rozpierdol!
Holy shit, premierz. O Boże, ale rzeczy żeśmy dostali. Zdrowie. Tu mam wszystko. Obrażenia.
Czemu takiej broni nie może być standardowo?
Od ognia. Od pojazdów o 50% mniejsze, tak. Pojazdy. Nie otrzymujesz żadnych obrażeń, kiedy uderzysz w ciebie pojazd.
At least give me a challenge.
Okej. Okej.
<laughs>
Motor. No to pa. Musiałeś tu przebić oponę.